Dziką modliszkę, która przebywa na wolności, no udało mi się zaobserwować na żywo po raz pierwszy w życiu. No to pokazuje, że nie wiem, jak jest w innych częściach Polski, ale widocznie w mojej jest to bardzo rzadkie zjawisko, skoro sam fakt, że ja przebywam od dziecka w wolnych chwilach całymi dniami w lesie, w łąkach, na dworze, no przez 20 lat nie zaobserwowałem tego owada. No ale nareszcie to się udało i tym bardziej się cieszę, że udało mi się tego owada nagrać, sfotografować i mogę Wam go dzisiaj pokazać. Jest to niesamowicie ciekawe zwierzę. Jak za chwileczkę zobaczycie, no ma bardzo ciekawe zachowania. Szczególnie pierwsze, co wpadło mi w oko, to fakt, jak ta modliszka rusza głową. No przypomina mi to do złudzenia człowieka, bo większość owadów po prostu no nie jest to widoczne, kiedy one obserwują coś, co wokół nich się dzieje, a ta modliszka, jak za chwileczkę zobaczycie i na to zwróćcie szczególną uwagę, ona dosłownie cały czas tą głową rusza w tym kierunku, w którym widzi jakiś ruch, czyli mnie. I to jest niesamowite i chciałbym, żebyście to w tym filmie szczególnie zaobserwowali, bo chciałbym ten film Wam pokazać bez takiego mojego komentarza. Dodam jakiś efekt dźwiękowy w postaci prawdopodobnie śpiewających ptaków, żeby nadać temu filmowi taki odpowiedni klimat. No i zaprezentuję Wam tą modliszkę z różnych stron, z góry, z dołu. Złapałem telefon, wieje bardzo wiatr i naprawdę mam tutaj dosyć trudne zadanie. Okej, udało się telefon z powrotem przywrócić na to miejsce docelowe, więc naprawdę zwróćcie uwagę na to, o czym mówię, bo naprawdę tą modliszkę udało mi się nagrać z różnych stron, z góry, z dołu, ze strony lewej, ze strony prawej. Znowu zaczyna wiać i się obawiam, że znowu mi ten telefon spadnie. No ale nie chcę przedłużać, dodam tylko, że no to jest modliszka zwyczajna i to jest jedyny gatunek w środkowej Europie, który możemy zaobserwować. Oczywiście siłą rzeczy w Polsce również jest to jedyny gatunek tego owada, a łącznie na świecie stwierdzono około 2300 gatunków tego zwierzęcia, co jest no niesamowite, że tak wiele z nich jest i mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej, że jakieś nowe gatunki powstaną, no żeby tych modliszek było dużo, bo to są niesamowite zwierzęta, są niesamowicie ciekawe. No a te przednie kończyny, które za chwileczkę zobaczycie, no, są niesamowicie silne i taka modliszka z łatwością może złapać konika polnego, który naprawdę ma dużo siły, kiedy skacze. Być może pomógł też również w tej obserwacji fakt, że no jest połowa września, dlatego w momencie od sierpnia do października taką modliszkę można zaobserwować, bo ona wtedy się wygrzewa na słońcu, wtedy ją można teoretycznie częściej zobaczyć, chociaż no naprawdę musi być to trudne, skoro przez tak wiele lat mi się nie udawało tego dokonać, no jednak w końcu się udało i się z tego bardzo cieszę. No i też pewnie pomógł fakt, że no mój dom znajduje się jakieś 60 metrów od lasu, a takie modliszki bardzo lubią właśnie takie miejsca, czyli łąki, obrzeża lasu, takie mocno nasłonecznione, no i suche. No siłą rzeczy w tym roku jest sucho. Mam nadzieję, że popada. W ostatnim czasie troszeczkę pokropiło, ale no chciałbym, żeby tego deszczu było u mnie jeszcze więcej, bo no opad był, ale niezbyt duży, więc już nie przedłużam i zobaczcie sami, jak udało mi się tą modliszkę nagrać. Słuchajcie, ja już jestem w lesie, ale mi się jeszcze odnośnie tej modliszki przypomniało, że jest to gatunek owada, który jest w Polsce wpisany w Czerwoną Księgę i jest gatunkiem ściśle chronionym, więc kiedy zobaczycie taką modliszkę, nie róbcie jej krzywdy, nie dotykajcie jej. Oczywiście możecie ją obserwować, sfotografować, ale niech ona sobie w spokoju funkcjonuje, niech robi co chce, niech wygrzewa się na słońcu, a my po prostu uszanujmy to i cieszmy się tym, że gdzieś na nią napotkaliśmy, bo naprawdę nie jest to proste.